Ouh, ça fait du bien.
Cześć, witajcie na kanale portowym. Za nami dwudziesty ósmy dzień regat VendéeGlobe. Liderzy mają już za sobą około dziesięć tysięcy mil morskich. Cała flota licząca się w klasyfikacji regatowej jest już na Oceanie Południowej. Zaczynamy przegląd, co wydarzyło się ciekawego w minionym tygodniu. Jak już wspomniałem, cała flota wpłynęła na Ocean Południowy i tutaj się pojawiają ponownie usterki. Jeden z zawodników musiał się wycofać, czyli w tym momencie bierze już udział trzydziestu ośmiu zawodników z czterdziestu startujących. Pierwszy wycofał się w pierwszym tygodniu, co już o tym mówiliśmy wcześniej. Teraz wycofał się Louis Barton, który musiał cofnąć się do portu, do przylądka Dobrej Nadziei, na przylądku Dobrej Nadziei z powodu problemów z olinowaniem jachtu. Nie pozwalało mu to na bezpieczną żeglugę i zrobił to będąc na Oceanie Południowej, ale nie podejmował tego ryzyka, wycofał się i zakończył dalsze, dalszy udział w regatach. Czyli mamy trzydziestu ośmiu, właściwie trzydziestu siedmiu liczących się w grupie, ponieważ pamiętacie, na samym końcu trzydziesty ósmy to jest Węgier, który już naprawiał swoje jachty pod Gran Canarią. Musiał tam stać na kotwicy i samodzielnie naprawiał sprzęt. Bo jak Wam przypomnę, VendéeGlobe jest to samotne żeglowanie dookoła globu, regaty. Możesz robić naprawy, możesz serwisować swój jacht, ale tylko i wyłącznie samodzielnie. Nie wolno Ci zawijać do portu, nie wolno kontaktować się z serwisem zewnętrznym. Możesz stanąć na kotwicy, możesz zwolnić, możesz robić drobne naprawy, ale cały czas jesteś tylko Ty i sprzęt, który zabrałeś na sobą, może Ci w tym pomóc. Dobra, jedziemy dalej. Wpływając na Ocean Południowy w zeszłym tygodniu, grupa liderów na routingach dostaje informację, że przed nimi rozbudowuje się niż, pierwszy sztorm, który będzie mm, dokładnie na ich trasie. I teraz oni y, mają tą informację i muszą podjąć decyzję. To jest w ogóle są cztery jachty, które płyną y, cały czas koło siebie w odległości około sześćdziesięciu mil morskich. W grupie liderów znajdują się y, Thomas Ruyant, y, Yann Richomme, Sebastian Simon i Charlie Dalin. A oni muszą podjąć decyzję, którą, który tryb trasy wybrać. Czy ryzykowną i iść na spotkanie, można powiedzieć, z niżem, czy bezpieczną, nadrobić trasy i płynąć północną częścią, północnym skrajem tego niżu, żeby uniknąć bezpośredniego wejścia w, w strefę silnego wiatru i dużego zafalowania. A przypomnę, że oni na routingach widzieli informację, że w ekstremal, w piku ma być sześćdziesiąt węzłów, a fale mogą dochodzić do dziesięciu metrów. Analizując tą sytuację, sam sobie zadałem to pytanie, co ja bym zrobił w takiej sytuacji, którą decyzję bym podjął, czy tą bezpieczną, czy ryzykowną. Doszedłem do wniosku, że z pozycji kanapy, ciepłego fotela, mm, nie, nie czułem, nie, nie, nie wyobrażałem sobie jakiejkolwiek tutaj podjęcia decyzji, ponieważ tego typu decyzje to są, to są decyzje chwili, na to wpływa twoje samopoczucie, umiejęt-, znaczy twoja jakby umiejętność poradzenia sobie z tą sytuacją, obserwacja wody, to jak ty czujesz, że dasz radę. Pomimo że elektronika dała im wszystkim te same informacje, że tak to będzie wyglądało, to zobaczcie, dwóch żeglarzy wybiera bezpieczną drogę, a dwóch żeglarzy wybiera ryzykowną. Dzisiaj wiemy, że decyzja wyboru trasy ryzykownej opłacała się. Zawodnicy znacznie przyspieszyli i są liderami tego wyścigu. Zobaczcie, jak zawodnicy uciekają przed tym niżem, jak usiłują wykorzystać ten silny wiatr. Co się udaje Charliemu, ale niestety Sebastian zostaje, można powiedzieć, w samym oku tego niżu, w strefie bezwietrznej. I to, co się dzieje teraz w jego głowie, no to mm, nie chciał tam bym, nie chciałbym być na jego miejscu, ponieważ widzi, że za plecami ma y, wiatr dochodzący do pięćdziesięciu węzłów, e, fale, e, które mogą mocno poturbować jemu e, sprzęt. E, szczęśliwie udaje mu się y, zostać w tym wnętrzu tego y, oka i korzystać z jego y, słabszych, słabszego wiatru, a sam niż traci już na swojej sile i maksymalne podmuchy, które są, które dotykają już Simona, to raptem, raptem trzydzieści węzłów. Na tym korzysta Charlie, ponieważ on unika wejścia w tą dziurę oka niżu i bezpiecznie oddala się od drugiego zawodnika na odległość dwustu mil morskich. I na koniec tego nagrania sytuacja wygląda w ten sposób, że Charlie Dalin jest liderem i ma dwieście pięćdziesiąt pięć mil morskich przewagi nad drugim, płynący tym samym kurs, tą samą trasą Sebastianem Simon, a trzeci jest Jean Richomme, który ma pięćset pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia jeden mil straty, a czwarty Thomas Ruyant, czyli ta czwórka liderów na, jakby można powiedzieć, z początku tygodnia nadal jest w grupie liderującej. Dość dobry układ wiatrów na Oceanie Południowym pozwala zawodnikowi liderującemu zbliżyć się do rekordu trasy z poprzednich edycji. Może padnie rekord trasy w tej edycji. Z ciekawostek o grupie to mamy rozstrzał pomiędzy jednostką liderującą a ostatnią jednostką, która wpłynęła na wody Oceanu Południowego, to jest dystans trzy tysiące osiemset mil morskich. No, tak licząc, to będzie około dziesięć dni żeglugi pomiędzy pierwszym a ostatnim zawodnikiem w liczącej się stawce regatowej. Przypomnę, że w tej tylnej grupie są zawodnicy na jachtach starego typu, na imokach mieczowych, nielatających, a wśród tych imok najlepszym zawodnikiem na pozycji osiemnastej jest Jean Le Cam, który lideruje z grupie jachtów mieczowych i ma dwa tysiące dwieście mil straty do lidera. Czyli to jest duża różnica klas. Wszyscy się zastanawialiśmy, czy jachty mieczowe nie będą przyspieszały i nie będą nadrabiały odległości dystansu straty do jachtów latających, zwłaszcza na Oceanie Południowym, gdzie warunki wodno-wiatrowe są najcięższe, jakie mogą być. Trochę w tym prawdy jest, że przyspieszają, ale nie aż tak mocno, ponieważ dystans jest zbyt duży, żeby mogli to nadrobić i nawiązać jakąkolwiek walkę. I jeszcze taka mała ciekawostka a z akwenu Oceanu Południowego. Na potrzeby regat okołoziemskich wyznacza się strefę wykluczenia lodowego. Jest to dynamiczna linia, która jest robiona na potrzeby tylko i wyłącznie regat, która zabrania pływania w obszarze pomiędzy linią a biegunem. Jest to linia dynamiczna, która jest ustalana w oparciu o rejestrację przemieszczania się gór lodowych i analizę ich prądów morskich, żeby uniknąć kolizji jachtu z górą lodową, ewentualnie pozostałością po górze lodowej. Jak całą górę lodową widać, wiadomo, jak się płynie już w strefach podbiegunowych, no to już jest tam wyższa czujność i cały czas należy prowadzić obserwację wody. To w jachtach jednoosobowych i na regatach została stworzona linia, żeby nie wpływać w miejsca, gdzie mo- mogą pojawić się góry lodowe, a nawet ich części. Nawet zderzeniem się z niewielkim kawałem lodu wielkości kiosku powodowałby dość duże straty i możliwość uszkodzenia kadłuba. Więc tego się, do tego została stworzona ta strefa wykluczenia lodowego. Ale przy okazji tego zagrożenia niektóre z jachtów są wyposażane w system identyfikacji zagrożeń, optyczny system identyfikacji zagrożenia, tworzony na wzór starodawnego bocianiego gniazda, gdzie żeglarz obserwował akwen dookoła jachtu z pozycji masztu. Ten system montuje się również na topie masztu i wykorzystuje tą samą technologię, czyli obraz widziany w różnych formach. W nocy też obserwuje obraz widziany i analizuje strukturę wody po to, żeby wykryć zagrożenia. Zagrożenia niewielkich obiektów typu zerwana bojka stalowa, jakieś nieczystości, kłody. Jest w stanie to zobrazować i zaalarmować żeglarza. Tego typu urządzenia są na niektórych jachtach podczas VendéeGlobe. One już dość dobrze się zapisały, jeżeli chodzi o swoją pracę i zawodnicy podnoszą, że powinno być to pełne, stałe wyposażenie w przyszłych edycjach. Zobaczymy, jak to się rozwinie. A na sam koniec chciałem, żebyście poczuli, pobyli troszeczkę w kokpicie jachtu regatowego, który mierzy się z wodami Oceanu Południowego. Jak to miło i przyjemnie mają żeglarze, podejmując decyzję o wyborze trasy. Do zobaczenia za tydzień.